Witajcie w kolejnym odcinku Polityki dla Opornych. Dzisiejszy temat to dość bulwersująca sprawa podwyżek dla parlamentarzystów, podwyżek, które przyznali sobie ostatnio. Mimo sytuacji w kraju, mimo tego, że gospodarka cofa się dwa razy szybciej niż dotąd rosła, mimo że bardzo wiele osób traci pracę lub za chwilę ma szansę ją stracić, nasi posłowie zdecydowali o tym, że zarobki podniosą sobie ponad pięćdziesiąt procent. W przypadku prezydenta, premiera jest to ponad sto procent, również wynagrodzenie dostała nie wiadomo dlaczego pierwsza dama. Skoro pierwsza dama, to dlaczego, skoro żona prezydenta, to dlaczego nie żony posłów, żony burmistrzów, żony wszystkich pokoleń? Może dlatego, że naczelnik państwa tej żony nie ma, więc może to tylko ta jedna żona, która wspierała kampanię wyborczą prezydenta, takową pensję otrzymała i to w wysokości osiemnastu tysięcy złotych, czyli do ręki gdzieś tam w okolicach dwunastu, trzynastu, może czternastu tysięcy. Może tak konkretnie, ile dotąd zarabiali parlamentarzyści? Parlamentarzyści zarabiają, zarabiali, miejmy nadzieję, że nadal będą zarabiali, pięć tysięcy siedemset złotych do ręki, plus dwa i pół tysiąca premii takiej jakby, ponieważ dieta poselska w tejże wysokości dwa i pół tysiąca złotych jest im przyznawana również co miesiąc, jest nieopodatkowana, więc można to doliczyć do pensji. Dla wielu parlamentarzystów okazuje się być to za mało. No cóż, jeżeli pracujemy w jakimś zakładzie pracy, to przecież jeżeli nam nie pasuje, nie pasują nam zarobki, idziemy do szefa o podwyżkę. Jeżeli tej podwyżki nie możemy otrzymać, szukamy sobie innej pracy. Ja nie rozumiem, parlamentarzystów nikt za portki nie trzyma, że mają tam siedzieć i zarabiać tyle, skoro nie wystarcza im to te osiem tysięcy na miesiąc na jedzenie. Mogą zmienić, mogą w każdej chwili zrezygnować, to nie jest wybór i już tam muszą siedzieć i tak dalej. Parlamentarzyści mają poza tym, pamiętajmy, bezpłatne przejazdy koleją, utrzymanie mieszkania w Warszawie, które finansuje kancelaria, kancelaria Sejmu. Mają bardzo wiele dodatkowych przywilejów. I w tej sytuacji podnoszenie sobie pensji o, o takie pieniądze zaczyna być co najmniej śmieszne. Oczywiście pojawi się również zarzut, że parlamentarzyści przecież dostają jeszcze pieniądze na biuro poselskie. I tutaj, skoro polityka dla opornych, to y, uściślijmy coś, bo wiele osób tego, y, tego faktu nie rozumie. Posłowie otrzymują czternaście tysięcy aktualnie, z tego co kojarzę, na utrzymanie biura poselskiego. Oczywiście to są ciężkie pieniądze, ale to są pieniądze na utrzymanie biura poselskiego.
Parlamentarzysta może założyć sobie biur poselskich tyle, ile mu się podoba. Nie ma żadnego problemu. Pieniądze dostaje jedne na wszystkie biura. Czy założy jedno biuro, czy założy tych biur dziesięć. Zwykle okręgi obejmują dziesięć powiatów. Fajnie by było, żeby w każdym powiecie miał jakieś biuro, ktoś, żeby siedział w tym biurze i przyjmował petentów z pomysłami, z za-, z zastrzeżeniami, z jakimiś problemami. Tylko teraz przyjmijmy, ma dziesięć biur, w każdym zatrudni jedną osobę po, e, za tysiąc złotych, to już mamy dziesięć tysięcy bez brutto, bez ubruttowionego. Prawda? A gdzie jeszcze jakieś, jakieś materiały biurowe, gdzie jakaś benzyna na dojazd, gdzie jakiś baner, jakaś informacja, jakieś ulotki, jakieś informacje. Nagle tych pieniędzy już nie ma. Tak, prawda? A, a jeżeli ja przyjąłem tutaj zatrudnienie za jakieś grosze, ale jeżeli zatrudnimy, tak jak ja byłem zatrudniony w biurze poselskim, miałem dwa tysiące sto złotych brutto. Śmieszne pieniądze, dawno temu. tysiąc pięćset złotych do ręki. Dyrektor biura dwa tysiące dziewięćset. dwa tysiące do ręki. Brutto, ubruttowione i tak dalej. Koszty dwóch pracowników to już jest ponad sześć tysięcy. To już jest połowa biura. Jednego biura. A żeby utrzymać inne biuro, to trzeba je wynająć. To trzeba za to biuro zapłacić. Wynajem ile kosztuje? Wszyscy, wszyscy wiemy. Także te czternaście tysięcy, które dostaje poseł na biuro poselskie, to jest zupełnie co innego niż jego zarobki. To, co teraz dostaje, czyli pięć tysięcy siedemset plus dwa i pół, to są jego po prostu wynagrodzenie za jego pracę. A tamte pieniądze są na, ta, na tamto biuro. I teraz mówienie o tym, że parlamentarzyści powinni być lepiej wynagradzani, żeby prawo stanowione u nas było lepsze, no to przepraszam bardzo, ale takich głupot nie słyszałem dawno. Tak naprawdę to wiele rzeczy jest, nie robi parlamentarzysta, tylko zatrudnieni, zatrudnione przez niego osoby. Czasami prawnicy, czasami jakieś opinie, których musi zasięgnąć. Tu pieniądze na biura poselskie. W niektórych krajach to jest czterokrotność zarobków posłów. I tu się zgadzam. Tu się zgadzam. Wtedy można zatrudnić dwie osoby w biurze, merytoryczne, wykształcone, znające się na rzeczy, które potrafią ileś ustaw przeczytać. Poseł nie ma czasu na to, żeby czytać wszystkie projekty ustaw. Od tego są asystenci, dyrektorzy biur. No ale zatrudnia się stażystów, bo nie ma na to pieniędzy. Jak sami rozumiecie, posłowie nie mają sami, nie starcza im na życie te osiem tysięcy, no to jak mają jeszcze do, dołożyć do biura? A te czternaście, no to się zatrudnia stażystów po, po to, żeby, żeby ograniczyć, ograniczyć koszty. Ci stażyści przychodzą, niewiele umieją, czasami zajmują się jakimiś pracami typu roznoszenie ulotek, zbieranie podpisów, wspieranie posła w jakiejś tam, w jakichś tam ewentualnie akcjach. Tutaj, tak, oczywiście, na to powinny być podniesione pieniądze. Z jednej strony podniesione, a z drugiej strony powinny być te pieniądze pilnowane. Każda złotówka rozliczana. Tak jak było kiedyś, ja pamiętam, jak jeszcze pracowałem w biurze poselskim za czasów Platformy, jak miała przyjechać kontrola z kancelarii Sejmu, to wszyscy mieli pełno w gaciach, żeby wszystko było dobrze, żeby czegoś nie zakwestionowali. No niestety, jak w naszym prawie wiele rzeczy można było, było kwestią umowną, mogło być zakwestionowane. A tutaj przekręciłeś, jak prawdopodobnie przekręcał to, z tego co media podają, poseł Czarnecki. Niesamowite kary za to powinny być, tak żeby nikt nawet nie próbował. I te pieniądze przeznaczone na biuro powinny iść na analizy prawne, na jakieś kontakty organizacji, na wykształcone osoby, które tego biura posła będą w codziennej działalności wspierać. Ale sami posłowie? osiem tysięcy to mało? W sytuacji, kiedy ludzie, ludzie tracą, tracą pracę z dnia na dzień, a wszyscy mówią o tym, że będzie ta recesja się tylko pogłębiać, na jesieni tych zwolnień może być dużo więcej, niektóre branże padają i nagle nasi wybrańcy, ludzie, którzy mieli nas reprezentować, przyznają sobie pensję. Czy to nie jest wyraz pogardy i arogancji totalnej? Powiem więcej. Ten odcinek miał być nagrany wczoraj. I jeszcze wczoraj była to tylko pogarda z ludzi, że a, już wybory następne są za trzy lata, nikt nie będzie pamiętał. Możemy sobie przyznać, pokrzyczą, pokrzyczą już. Dzisiaj ta pogarda osiąga kolejne poziomy. Kiedy ja słyszę szefów Platformy Obywatelskiej, którzy nagle mówią, że to trzeba wszystko cofnąć, że to, to, to się nie zastanowiliśmy, że to, że to, to, to nie tak było, to trzeba było inaczej, to zły moment wybraliśmy. To przepraszam bardzo, to co, co trzy dni temu nie myśleliście? Nie wiedzieliście o tym? Kogo my żeśmy wybrali? Ja apeluję w każdym, w każdym odcinku o to, żeby myśleć. Żeby, żebyście pamiętali przed kolejnymi wyborami. Żebyście sprawdzili, czy wasz poseł głosował teraz za tą podwyżką, czy był przeciw. Bo oczywiście byli posłowie, którzy byli przeciw, którzy odważyli się postawić szefostwu Platformy, czy tam Koalicji Obywatelskiej, szefostwu Lewicy. Nie rozumiem posłów Lewicy kompletnie. Zresztą podobnie jak posłów Koalicji Obywatelskiej, ponieważ no, w kampanii wyborczej wyjście do ludzi, dla ludzi, wszystko dla ludzi. To podwyżka też jest dla ludzi? Czy zrobienie z nich, nie powiem kogo? Bo pamiętajcie, że przypomnijcie, co, co, co opozycja, co opozycja mówiła w, w kampanii wyborczej. Wszystko dla ludzi.
Posłów PiSu można zrozumieć, że jak to mówił klasyk z PiSu, e, głupi naród wszystko łyknie. Ich wyborcy dają, dadzą się przekonać, że to są rozwiązania systemowe, że tak jest na Zachodzie, że, że tam się im coś wytłumaczy, to tam łykną. Ale opozycyjny elektorat inteligencki? No nie łyknie. No nie łyknie, potrafi myśleć. I mam nadzieję, że będzie potrafił myśleć przy najbliższych wyborach. Więcej, każdy z was powinien teraz chwilę się zastanowić, udać się do biura poselskiego i zapytać swojego posła, na którego głosował. Znaleźć jego biuro, bo niektóre to ciężko znaleźć, bo to są gdzieś tam za najmniejsze pieniądze wynajęte biura, właśnie dlatego o czym mówiłem. Za malutkie pieniądze wynajęte gdzieś na piętrze, gdzieś schowane biuro, żeby nie znaleźli, dupy nie zawracali prawdopodobnie. Zapytać, dlaczego tak głosował, jak się będzie tłumaczył. Nie, żeby go krytykować. Nie. Jaką głupotę wymyśli, żeby, żeby wam powiedzieć, że dlaczego tak głosował. Napisać maila. Chociaż jak na maila to nie dostaniecie pewnie odpowiedzi, albo dostaniecie jakąś idiotyczną, wymijającą mnie ten. Będąc w biurze możecie się dopytać. Wybrać się. Wstańcie, pójdźcie, zadzwońcie. Jak was rozłączą, dzwońcie jeszcze raz. Oni muszą wiedzieć, muszą czuć, że są wybrani przez was. Nie oni decydują. Pamiętajcie o tym, że zarobki parlamentarzysty to nie jest zakład pracy Kancelaria Sejmu. To znaczy jest oczywiście zakład pracy, ale to nie jest jakiś zakład pracy, który ma jakieś przychody, bo coś sprzedaje, bo ma jakieś usługi, bo coś dla kogoś zrobił, bo, bo, bo coś. Nie. Oni biorą pieniądze z naszych podatków. Idąc do pracy, mając firmę, płacąc, kupując cokolwiek, płacicie V A T. Z tego, z tych podatków oni dostają pensje, które sobie właśnie podnieśli. No teraz niektórzy zaczynają żałować, z tego co wiem, przed chwilą Senat odwołał, Senat głosował przeciwko tym, tym, tym podwyżkom. Nie wiadomo, teraz zobaczymy, jak się zachowają posłowie. No, przeszła fala kry-, krytyki i myślę, że, że e, jest szansa, że te podwyżki zostaną zatrzymane. Nie w tym momencie. Nie teraz. I nie te podwyżki. Bo osiem tysięcy to jeszcze za rok i za dwa, no chyba że inflacja bardzo mocno skoczy, to będzie, będą duże pieniądze. I nie przesadzajmy. Mają, e, wyżyją za to. Na benzynę dostają, e, mieszkanie mają utrzymane, e, no na jedzenie, e, przepraszam, jak ktoś zarabia najniższą krajową, ewentualnie trzy, trzy tysiące trzysta, trzy tysiące pięćset brutto, też wie, jak się za to utrzymać, utrzymać jeszcze rodzinę. I dajemy sobie radę. Oni to też sobie dadzą radę. Ewentualnie będę popierał podwyżki na biura parlamentarne, pod warunkiem, że będą one powiązane z, z ścisłą kontrolą, ścisłą kontrolą wydatków.
Zobaczymy, co będzie, co będzie z tym dalej, ale sugerowałbym przypominać to posłom, zapytać posłów swoich, każdy z was swojego, na kogo głosował, jak głosował i dlaczego tak głosował. Wiem, że potrafili się zachować młodzi posłowie Platformy Obywatelskiej. Część oczywiście będzie się tłumaczyła, że, że, że oni te, te wstrzymali się od głosu. Wstrzymali się od głosu to, to nie jest. Wstrzymać się od głosu to możemy, jak będzie głosowanie nad jakąś inwestycją, bo nie wiemy, czy to dobre, czy złe. Ci mówią, że dobre, ci mówią, że złe, że to przyniesie konsekwencje jakieś ekonomiczne, dobre, złe. No, możemy to uznać tak, możemy uznać siak, wstrzymuję się od głosu. Ale tu wstrzymanie się od głosu jest głosowaniem za. No przepraszam bardzo. Nie jesteś przeciw, jesteś za. I potrafili się tylko młodzi, młodzi posłowie, młodzi posłowie z Platformy, z tego co widziałem, yy, yy, Partia Razem. Gdzie jest wiosna? Ze swoimi ideałami na sztandarach. Wszyscy jak jeden mąż głosowali za. Już ledwo weszli, Lewica ledwo weszła do Sejmu, już sobie podwyżki daje. No jak to wygląda przed ludźmi? Mam nadzieję, że wielu z nich się zreflektuje i naprawdę w, podczas głosowania ponownego w Sejmie będzie głosować tym razem przeciw tym, tym podwyżkom. Niemniej jednak naprawdę pamiętajcie, żeby przy wyborach kolejnych, mimo że będą za trzy lata, postarajcie się o tym pamiętać. Ja osobiście postaram się w Polityce dla opornych co jakiś czas o tym przypomnieć, żebyście to pamiętali. Trzeba pokazać posłom, że my ich wybraliśmy, to co już powiedziałem, i oni są dla nas. A jak się komuś nie podoba, to naprawdę jest tyle pracy, że można podjąć pracę. Może nie za te pieniądze, chociaż w wielu branżach można podjąć pracę za dużo wyższe pieniądze. Jeszcze dodatkowo, bo nie wspomniałem o tym, a miałem o tym wspomnieć. Zgodnie z ideałami zachowali się posłowie Konfederacji i posłowie Kukiz piętnaście. Zgodnie z tym, co mówili, co mówią, trzymali się, trzymali się swoich ideałów. Reszta ideały sięgnęły bruku. Po raz kolejny szkoda tylko, że ci sami politycy namawiali nas do uczestnictwa w ruchach społecznych, w działaniu, w... zachęcali do walki z opozycja, do walki z PiSem, a teraz wspólnie z PiSem zrobiła z nas idiotów. Wyśmiała nas tak naprawdę. W sytuacji, kiedy zaczynamy z niepewnością patrzeć w przyszłość, oni patrzą coraz bardziej optymistyczną zarobki zamiast ośmiu dwanaście tysięcy. No cóż, można mieć optymizm. A ja tym optymistycznym akcentem kończę. Wierzę, że ta recesja nie będzie za duża. Trzymajcie się ciepło. Niech was korona nie łapie. I do zobaczenia w następnym odcinku.